Witam na kanale u Bocianków. Przyjechałem dopiero z pracy. Dzisiaj sobota. Dzisiaj sobota. Dopiero otworzyłem, trochę ich poganiałem. Mówię, nagram chwilę, bo jest piękna pogoda, cieplutko. Bociany już mają oczywiście lepsze jedzenie posypane. Pójdziemy do budki teraz. Zobaczymy małe bocianki. Te muszę im wody dać. O, bocianki są fajne. Wczoraj zakładałem. Ten jest bardzo fajny bocianek. Tutaj są te, to mają małe kosmy. Tu się maleństwo wykluło. Tutaj fajny. Tu są te ogonki, rosną. Tu też jest fajny bocianek. Też wczoraj obrączki mu zakładałem. Ale... A i tutaj musiałem, podłożyłem tego typlerka czerwonego, bo go przestały karmić. Wczoraj go podłożyłem, ale też nie za bardzo jest najedzony. Nie wiem, czy to przeżyje, a ja go sam nie będę karmił. Tutaj też te młodziaczki rosną. Tu już jest taki, trzeba będzie go naobrączkować. Tu też spore, może dzisiaj je zaobrączkuję. Tam też są, no jest tego trochę. No już tam na dole jest jeden obrączkowany, a tamte dwa obrączkowane. Siwy się trzyma tutaj. Jajka mają. No i to tak właśnie. Też dzisiaj nie mam za dużo czasu. O Jezu, ale tego jest. Jest bocianów. No mówię, teraz ich w miarę codziennie ganiam, to i nawet fajnie zaczynają latać, pomimo tych młodych. Pan Janek jest, ale nie gania. Jest ich tutaj widać, nie? Wiatr wieje. Mam nadzieję, że będzie słychać.
Ale zaraz wam pokażę, co wczoraj zdobyłem. Chwilka. A tutaj wczoraj dzięki koledze Grzegorzowi, z którym wczoraj się spotkałem, tutaj podarował mi taką bocianeczkę. Myślałem, że będzie samczyk, a włożyłem ich dosłownie, teraz przyjechałem 5 minut temu, a bocian już huczy, a ona nad nim stoi, więc będzie jednak samiczka. Także Grzesiu, dzięki. Czekał bocian, czekał i się doczekał. O, bocian z 19 roku, bo ma rodową obrączkę z 19 roku, to już taki tego. Także Grzesiu, jeszcze raz dziękuję. Bociany jeszcze chwilę posiedzą w klatce, później ją wrzucę do budy, żeby się pojadła sobie trochę. Także może się uda skompletować parę bocianów koroniatych. O, i tutaj żerują, idę im wody naleję, bo tam w misce one mają taką wodę do picia i trochę do kąpania. Jak się wykąpią, to wylewam, a tak to i tak. A tutaj stoję przy bocianach i słyszę, jak koroniaty bocian w klatce już huczy. A to jeszcze posiedzą tutaj z godzinę w klatce, póki ja będę. A później ją wrzucę, jak będę wyjeżdżał, zamknę bociany, to wrzucę ją do budy, żeby sobie wody się napiła i pojadła. Znaczy jedzenie to ma, ale musi wody się napić, dzisiaj ciepło. Wczoraj ją po południu odebrałem, także bocianków jak widać zdrowie jest. Szaleją, gruchają. I tak bardzo dzisiaj na szybko. Nie ma bardzo co nagrywać, ale trochę nagram. No ta bocianka, co taka na progu jest. Lubię takie szczupłe bocianeczki. Budy nie sprzątałem, a zresztą z duków to i tak nie sprzątam. Szkoda mi tego typlerka z czerwonego, bo pewnie na stracenie pójdzie, bo Kury, tak jak widać, też bardzo lubią to lepsze jedzenie. Nie no, fajnie. No, bocianki wpuściłem koroniate. Bocianka tam chodzi. Nie, to bocian. A ona gdzie jest? Zawsze jak je zamykam, to przed odjazdem dostają znowu nagrodę. Ja drzwi zamykam, a one czekają już na ziemi na tą nagrodę, że już pożegnalną, że wyjeżdżam. Nie wiem, gdzie ta bocianka jest. Jest na ziemi? Nie widzę jej. No i tak, na dzisiaj mówię, dzisiaj sobota, to mówię, nagram coś. Nagram coś, bo jutro druga zmiana. Na szybkości. Później nie będzie jak filmu wstawić. Także dzisiaj coś wstawię. Wcinają. No bociankę puściłem, to od razu szybko do góry się wybiła. Jutro zobaczę, czy bocian będzie się jej pilnował, czy ją w tym tłumie białych znajdzie. Tam namiętnie w klatce huczał. Także no ona na świeżym miejscu, no to może z dzień nie będzie chciała się parzyć. Dobra. No dzisiaj to kończę, tak dzisiaj krócej trochę, ale pokazuję, że u bocianków wszystko dobrze. Mają się dobrze.
Myślałem, że wyleci ta bocianka, ale nie wylatuje. Dobra, na dzisiaj kończę. Muszę już niestety jechać. Także dziękuję za oglądanie, subskrypcje, komentarze. Do następnego tygodnia.